W dzisiejszym odcinku wam pokażę, jak zrobić plakietkę FIB. Na początek potrzebujecie terabajta i salonu gier. A następnie podchodzicie do tego właśnie, Boże, tablicy, dokładniej odpalacie misję urządzenia hakerskie. I kiedy wam się odpali już to powinniście mieć garnitur, a jeżeli nie macie garnitura, no to musicie zmienić sesję i od nowa to robić, bo wtedy nie można dostać tej plakietki FIB. O, no nareszcie, o, mi się już udało. Teraz wzywacie terabajta. Dokładnie, wzywacie. No. I teraz wchodzimy do terabajta. I pewnie znowu mi się będzie tak długo ładowało to. Oby nie. Jak zwykle będzie mi się długo. Jak to ja uwielbiam. Ja to po prostu uwielbiam. O, dobra. No i podchodzicie do szafki. O. I zmieniacie jakiś swój strój. Na przykład ja wezmę sobie, nie wiem, jakikolwiek, nie wiem, standardowy. Niech będzie to. O. Teraz wychodzimy. Opuść centralę. Jak mi się znowu to będzie długo ładowało, to naprawdę wkurzę. Dobra. Okej. Teraz znowu wsiadamy do swojego pojazdu, czy czego tamkolwiek macie. No i po prostu jedziemy tam, gdzie trzeba się udać. Teraz tak. Tu po prostu trzeba ich zniszczyć. Ja to rakietami zrobię, żeby to było szybko. Oczywiście, pięknie. Ja to tam szybko to zrobię. Żeby to było po ptakach już. Dobrze. Oczywiście wam tego nie dostajecie. Okej, tutaj tylko przeszukać. Przeszukujemy. No i mamy plakietkę FIB. Teraz wystarczy tylko wsiąść do pojazdu, wezwać terabajta. Oczywiście za minutę. No ale nie będę czekał, żebyście po prostu nie czekali, to po prostu zamawiacie te terabajta, wchodzicie do niego, wchodzicie w szafkę, zapis strój, no i to tyle. I macie już na swoim stroju plakietkę FIB. Ja się żegnam, do zobaczenia, siema.